Co to jest za wszystko i nic jednocześnie?
No tak, bo patrz, szukałam, żeby sobie nosić ze sobą okulary i szukałam, żeby było przypięcie.
Mhm.
Tak, jedno jest...
Czy jedno jest, żeby się nie powtarzała sytuacja z wczoraj.
Powinnam... Po...
Czy to jest jeszcze łyżka do butów?
Tak, to łyżka jest w gratisie.
Jezu kochany.
Powinnam dostać trzy w sumie, bo trzy zamówiłam, ale mogłam nie chcieć trzech. Nie wiem czemu.
No, a...
Bo jedno jest do, dla, ma-, dla tej. A to są prezenty dla Marzenki jedno jest.
Dla ma, dla Matei. Mhm.
E, tu są ścierki z mikrofibry, ale chyba raczej nie nadają się.
No.
A miśki są dla taty dzieciaczków.
Też takie chcę.
No możesz jednego sobie wybrać, jak masz ochotę. Bo jest sześć, każdy jest inny, specjalnie kupione takie ciemne to dla chłopaczków.
Tak, różowy!
A tu dwie dziewczynki, Zosia i tam jak ona tam ma. Tu Stasiu, co przeklina i dwóch takich śmiesznych chłopaków. Co tu jeszcze mam?
Chcę tego.
A, nauszniki to sobie schowam do magicznego kuferka, bo zawsze na wyjazdy zapominasz. Chyba że chcesz sobie jedne teraz wziąć, przysposobić.
Yy, powiem ci, że jak, jak ich zapominam, to ja i tak się nie podepnę, bo mam teraz to wejście, co jest przez ten i tak jak będę zapominać przejściówki, to mi nic to nie da.
Innych nie było, są były... Dobra. Yy, I, i kupiłam sobie, co prawda męską... Woda nam się na makaron gotuje. Yy, co prawda męską... Chińszczyzną śmierdzi, nie? Co prawda tą nerkę męską, ale taką chciałam malutką. Ciekawe, czy mi się telefon zmieści. I chciałam taką właśnie, żeby były te na boczkach takie, bo rzadko...
Ale ja nie patrzę.
Tak wiem, ale później zobaczysz. Ale żeby na boczkach mają też... O, już mi się <laughs> urwało.
Ale kupiłaś.
<laughs>
Ale <laughs> nieźle powiem.
No chińszczyzna niestety. Wszystko kosztowało grosze, ale bardziej tu o to mi chodziło.
Nie wiem, którego misia chcę, mamo. Mam problem.
No, no jeden możesz tylko wziąć. Nie przewidziałam ciebie w tych, tych.
Cholera. Jak zawsze.
No, bo to dla dzieciaczków tylko, wiesz?
A ja jestem co?
Ty też jesteś mój dzieciaczek, a to dla dzieciaczków karate.
I jeszcze w dodatku twój.
Słuchawki cztery, minutnik dwa razy po cztery, czyli dziewięć. E, breloczek sześć razy po trzy złote. Etui cztery złote do okularków. Ściereczki to nie jest mikrowłókno, bo to jest jakiś miś. Łyżka do butów jedna sztuka. A gdzie jest druga łyżka do butów?
To.
Ale dwie powinny być, a jest tylko jedna skasowana.
Na jak są dwie.
No, a mówię, że jest jedna skasowana. No nieważne. Saszetka, a to czyli tak, słuchawki drugie i koszt wysyłki. No nie skasowali, to nie szkodzi, ale i tak zapłaciłam za nią, bo to z góry. No nie wiem, fioletowy jest ładny. Dwa fioletowe są, jeden jasny, drugi ciemny. No różowy, no to możesz różowego wziąć. Jasnych nie bierz, bo za, zaraz u ciebie będą brudne.
Cholera, masz rację, jestem syfiarą, biorę.
<laughs> Nie, po prostu tak mi się wydawało, że dla dziewczynek to będą takie fajne. A ten jeden dziewczynką, ale te dziewczynki są małe, bo one mają tam po cztery i sześć latek.
A czym ja jestem? A jaka? A, a ile mam?
I co, to już koniec? Paczki?
A, faktycznie koniec. No myślę.
No nie wiem, jest w ogóle podpisana
Co jest podpisane?
mata wannowa, muszle, ilość dwadzieścia cztery.
Gdzie ty widzisz? A, tu!
No nie wiem, tu takie duże te, dwadzieścia cztery sztuki.
Faktycznie, muszla.
My nie mamy tyle wanien w domu, my w ogóle.
<laughs> Dobra. Okej.